Jest to po prostu kompromitacja, i którą moim zdaniem kierownictwo Lecha musi natychmiast skończyć.
Panie Janku, chciałem zacząć od Lecha Poznań, bo mam takie wrażenie, że zespół Vikingur z Islandii, piłkarze tego zespołu podczas tego spotkania z Lechem Poznań wczorajszego, ale też tego rozgrywanego na Islandii, stwierdzili, że no, w Europie nie ma słabych drużyn już.
I jeszcze raz, dzień dobry Państwu. Nie zgadzam się z panem, panie Przemku, że to są piłkarze, to są piłkarze amatorzy, to są dzieci, futbolowe dzieci, które ośmieszyły mistrza Polski. I można to zwycięstwo, wielkie zwycięstwo Lecha Poznań
Historię można powiedzieć.
określić jednym zdaniem, że było to najbardziej, jakby to powiedzieć, kompromitujący występ polskiej drużyny w europejskich rozgrywkach. Ja nie przypominam sobie bardziej kompromitującego zwycięstwa, bo to było zwycięstwo, ale kompromitujące pełnych profesjonalistów nad półamatorami, bo umówmy się, tam 70% jest piłkarzy, którzy biegają na boisku dla, jak to się mówi, dla rozrywki. I to, co wczoraj pokazał Lech i w Islandii, po prostu zasługuje na to, że kierownictwo Lecha powinno się natychmiast zrobić remanent w swoim klubie, bo dalej tak moim zdaniem nie może być. Tym bardziej, że Lech ma fenomenalne, powtarzam, fenomenalne losowanie, bo w tej chwili będzie grał w czwartej rundzie z mistrzem Luksemburga. Wprawdzie ten mistrz Luksemburga kiedyś wyeliminował beznadziejną Legię, no ale mam nadzieję, że sytuacja się nie powtórzy i nastąpi trzęsienie ziemi w Lechu i oni zaczną grać. Bo jeśli chłopcy, przepraszam, że tak powiem, chłopcy zaczynający grać w piłkę w 10. minucie powinni prowadzić z mistrzem Polski 2-0, bo mieli stówy nieprawdopodobne. Później Lech Poznań wygrywa to spotkanie 2-0, może strzelić jeszcze 5-6 bramek i nagle okazuje się w 95. minucie jest dogrywka. To jest po prostu, tego nie można określić jako to, że zwycięzców się nie sądzi. Tutaj właśnie trzeba osądzić tych zwycięzców, bo Może to się naprawdę, no, jesteśmy pośmiewiskiem w tej chwili w Europie. Tym bardziej, że każdy punkt zdobyty nawet w tej lidze konferencji, no, przybliża nas do tego, że jakaś polska drużyna będzie występowała, jak to się mówi, z urzędu w Lidze Europy. A tutaj dzięki takiej postawie, no, to aż wstyd pokazać komuś tę drużynę.
Drodzy widzowie, zapraszam was do udziału w naszej sondzie. Mocna sonda, czy Lech Poznań przynosi wstyd Polsce w europejskich pucharach? Głosujcie tak albo nie. Zadam panie Janku, panu również to pytanie. Czy Lech przynosi wstyd Polsce?
Naturalnie, że tak. No bo jeśli z Karabachem, no jest to drużyna, powiedzmy, niezła, no ale umówmy się, jest to mistrz Polski, który reprezentuje 40-milionowy naród, a właściwie więcej, bo z 50 milionów, bo Polonia interesuje się występami reprezentacji i drużyn naszych klubowych, no przegrywa 5-1 w Karabachu, no to nie może być jakimś, jakby to <laughs> powiedzieć, wielkim wyczynem. Jest to po prostu kompromitacja, i którą moim zdaniem kierownictwo Lecha musi natychmiast skończyć. I to jest wszystko w tym temacie, bo ja rozumiem, że można przegrać, że są jakieś takie, no, znaczy przegrać, ale nie z amatorami z Islandii, którzy bawią się, powtarzam, bawią się w piłkę i bawili się wczoraj na trawie, bo jeśli w pierwszym meczu tam mówiono, że no grali na sztucznej trawie, no Lech nie jest przyzwyczajony. Do czego jest przyzwyczajony Lech? Do tego, żeby grać w takich warunkach kapitalnych, jak wczoraj grali na boisku trawiastym, no też został ośmieszony przez dzieci islandzkie.
Przypominam wam, że to jest czas dla was, to wy zadajecie pytania panu Janowi Tomaszewskiemu. Ja być może pomiędzy waszymi pytaniami wrzucę jakieś swoje, ale to jest wasz moment, dlatego przechodzę do pytań od naszych widzów. Play Cordi. Panie Janku, wygląda na to, że John van den Brom przypomina siwego Bajeranta, czyli piękne słowa, fatalna gra.
No ja nie wiem, o co tutaj chodzi w tej drużynie, bo ani nie ma tutaj gry na zero z tyłu, bo przekonaliśmy się w Reykjaviku, że nie było tego zero z tyłu ze słabym przeciwnikiem, ani wczoraj, kiedy Lech prowadził 2-0, nie było tej gry zero z tyłu, bo nie wiadomo, co oni grali.
I sytuacja z bramkarzami. No, ja tylko przypomnę, że myśmy krytykowali wszyscy, łącznie z internatami, wystawienie tego ukraińskiego bramkarza, który nie ma, no, ma ogromne braki. Nagle zmiana bramkarza, no, kupienie tego Sousy, no, wystawienie podstawowej jedenastki. Nie ma to moim zdaniem, nie było ani składu, ani ładu. Także jest to jeden wielki bałagan. No to, że trener mówi, no to zgadzam się z tym, no Sousa też mówił przepięknie, tylko że nic z tego nie wychodziło. I dlatego jeszcze raz mówię, no musi nastąpić jakiś tutaj reset, bo jeśli nie nastąpi, no to aż nie chce mi się wierzyć, nie daj Boże, bo to jest po prostu niemożliwe, żebyśmy z mistrzem Luksemburga, żeby Lech przegrał, będąc w normalnej dyspozycji i odpadł z rozgrywek grupowych. Bo ja już pomijam te pieniądze, które wpłyną do Lecha, ale to są punkty, które się liczą w rankingu UEFA.
Tomasz Tomasz, jak to jest możliwe, że klub mistrz Polski z fajnego kolektywu zmienia się w bandę przypadkowych grajków na poziomie amatorów z Islandii? I to w kilka tygodni. To jest możliwe chyba tylko w Polsce.
No niestety, muszę się w 100% zgodzić z tą opinią, bo jeszcze raz mówię, nie wiadomo, kto tam za kogo odpowiada, nie wiadomo, kto za kogo, jak tam mają, jaka jest asekuracja, czy grają na zero z tyłu, czy grają na atak, czy grają na, jak to się mówi, na wymianę ciosu. No grają na zasadzie rzucę piłkę w górę na boisku szkolnym, no i rób ta co chce ta. Nie ma żadnej dyscypliny taktycznej, w przeciwieństwie do Rakowa Częstochowa, który pokazał, że można w europejskich pucharach grać i odnosić sukcesy.
Tomasz G. Ta cała Polska Liga to dno.
No, ja niejednokrotnie mówiłem, przepraszam, no, że dla mnie to jest ekstra klapa, bo mnie naprawdę nie interesuje. Jeszcze raz podkreślam, naprawdę nie interesuje mnie, kto jest mistrzem Polski, kto będzie grał w europejskich pucharach. Mnie interesuje tylko to, bo świat się stał globalny, Europa się stała globalna, jak nasze eksportowe, powtarzam w cudzysłowie, eksportowe drużyny zaprezentują się w europejskich pucharach. No niestety, dwie już odpadły, dwie grają, ale to można powiedzieć, że tylko jedna gra Raków Częstochowa, bo Lech Poznań odstawia po prostu no, fuszerkę nieprawdopodobną. Jak to jest, że Skorża, prowadząc ten zespół, no, doprowadził do chyba na dwie czy na trzy kolejki do tytułu mistrza Polski, a w tej chwili Maćka zabrakło i nie wiadomo, co się dzieje z tą drużyną. No po prostu jest to, no wina jest tutaj trenera, tutaj nie można tłumaczyć, tak jak się pewny rok temu tłumaczyło Legię Warszawa, że no Legia gra w pucharach, ale w lidze nie gra. Nie, ludzie kochani, to jest początek sezonu i w tej chwili, jeśli się ma drużynę, jeśli się ma tych 18-19 zawodników, a Legia tyle miała i tyle ma w tej chwili Lech Poznań, wartościowych zawodników, bo przecież tak się mówi, że takich kupiono, no to trzeba grać i w pucharze, i w lidze, bo tylko my szukamy alibi, ale wygraliśmy w pucharze, no to możemy odpuścić ligę. Powiedzcie to w Manchesterze, powiedzcie to w Madrycie, powiedzcie to w Barcelonie, powiedzcie to w Paryżu. Jest to po prostu jakieś takie alibi futbol, który niestety, niestety procentuje tym, że w naszej lidze grają, powtarzam, w naszej lidze grają trzecio-, czwartoligowi zawodnicy z innych krajów, a nasi Polacy, teraz jest wielkie, wielkie oburzenie, co po niektórych trenerów, że jak ten PZPN mógł wstawić tego jednego młodzieżowca na 3000 minut w tym. A proszę zobaczyć, wczoraj grało 11 Islandczyków. 11 grało. Nie wiem, czy ci rezerwowi też byli. I oni po prostu grają dla ojczyzny, grają dla tego. A ci to są po prostu najemnicy, którym zależy tylko i wyłącznie na kasie, bo ta kasa w tej naszej lidze nie jest adekwatna do wyników, powtarzam, w europejskich pucharach. Bo jeszcze raz podkreślam, guzik mnie obchodzi, kto jest mistrzem Polski, tylko jak ten mistrz Polski zaprezentuje się na arenie międzynarodowej. A póki co mamy poza Rakowem kompromitację za kompromitację.
Panie Janku, a to nie jest tak, że Lech Poznań troszkę się przejechał na tym, no troszkę, bardzo się przejechał na tym trenerze i to już jeżeli chcieć ratować cokolwiek, ratować ligę, ratować europejskie puchary, to trzeba go po prostu zwolnić?
No, ja nie wiem, no, ja nie wiem, jaki jest kontrakt tego trenera, kto go zatrudnił, kto go polecił. No w końcu on sam z sobą nie podpisał kontraktu. No są ludzie, którzy odpowiadają za to, bo prezesi klubów są po to, żeby po prostu Zapewnić bazę, zapewnić finanse dla zawodników, dla drużyny. A ktoś wskazuje tych trenerów, tych cudotwórców. No, mieliśmy przykład po Bajerancie z Portugalii, no ktoś go wskazał, no Zbyszek Boniek tutaj popełnił błąd, najlepszy trener najlepszy prezes w historii polskiej piłki nożnej popełnił błąd i Zbyszek się do tego przyznał. Nie ma Sousy i już to inaczej ruszyło. Dlatego mówię, tutaj no, za późno jest w tej chwili na zmianę przed tą czwartą rundą, ale jeśli nie nastąpi wewnętrznie jakieś teraz, dzisiaj, po cholerę ten trening jest niepotrzebny. Im jest potrzebne pranie mózgu. I to łącznie kierownictwo, sztab szkoleniowy i zawodnicy muszą sobie usiąść, zrobić pranie mózgu, bo mają ostatnią szansę na to, żeby wejść do fazy grupowej. Ja już pomijam tą ligę. Dobrze, już niech tą ligę odpuszczają. No przecież kto w tej chwili po wczorajszym meczu, kto z drużyn klubowych polskich będzie się obawiał wielkiego Lecha Poznań? No przecież oni sami, <laughs> jak to jest w tym dowcipie, jak zapłodnić krowę lodem. Wystarczy ją postawić na lód, sama się. <clears throat> No i oni się sami wczoraj ojej,
Szkoda gadać, szkoda gadać, panie Janku.
wypunktowali. Naprawdę szkoda gadać. I jeszcze raz mówię, w Lechu musi dzisiaj nastąpić trzęsienie ziemi. Ja nie wiem, czy będzie zmiana trenera, czy nie będzie zmiana trenera, ale musi nastąpić pranie mózgu. Żeby było, bo jak ja nawet słyszę wczoraj od komentatorów, no tak kapitalne zagranie, ale chciał dobrze, ale ten. Chęciami to jest piekło wybrukowane i komentatorzy są po to, żeby mówić, co się dzieje na boisku, a nie co oni by chcieli, żeby grać kapitalnie, że kapitalne podanie, że ten nie zrozumiał, tamten nie zrozumiał. Drużyna piłkarska polega na tym, że wszyscy muszą stanowić, jak to się mówi, jeden mózg i wszyscy muszą dmuchać w jedną trąbę. A wczoraj było, no dobrze chciał, ale tamten nie wyszedł. No dobrze, Boże. Była to jedna wielka kompromitacja i jakby to było wczoraj komentowane na zasadzie takiej obrazu boiskowego, to ci zawodnicy przyszliby do domu i powiedzieli, no rzeczywiście coś się złego dzieje. Ale nie, no dobrze było, tu dobrze, kapitalne zagranie, kapitalne, no z kim, przeciwko komu. Wynik powinien być wczoraj 8-9-0, a skończyło się, mecz się skończył na 2-1 w regulaminowym czasie gry i całe szczęście, że sędzia wyrzucił tego jednego niesłusznie moim zdaniem Islandczyka, dlatego że on najpierw zaatakował piłkę, a potem się zawodnik Lecha przewrócił o jego nogi. I niesłusznie dostał drugą żółtą kartkę, ale Należy podziękować sędziemu, bo 4-1, no i nic się nie stało i zwycięzców się nie sądzi. Nie, nie, tu trzeba osądzić, bo jeśli drużyna przegrywa, to przyjdzie gospodarz, jak to się mówi, boiska i powie, źle gracie. Nie, sztuką jest wyciągać błędy wtedy, kiedy drużyna wygrywa, bo w piłce nożnej nigdy nie jest tak dobrze, że nie mogło być lepiej.
No właśnie, panie Janku.
A w Lechu niestety tego nie zrobimy.
No niestety tak.